Witam. Co prawda smartfon Nokia E pięćdziesiąt dwa nie jest adresowany stricte do zastosowań multimedialnych, to może się zdarzyć, że w pewnych sytuacjach będzie musiał zastąpić nam zwykły aparat fotograficzny czy też kamerę wideo. Aplikację odpowiedzialną za robienie zdjęć i kręcenie filmików możemy uruchomić na dwa sposoby. Albo przez kolejne poziomy menu, albo znacznie prościej, dedykowanym przyciskiem na obudowie telefonu. Jak zapewne zauważyliście, po dłuższym przytrzymaniu wspomnianego przycisku telefon przeszedł do trybu poziomego, charakterystycznego dla kompaktowych aparatów fotograficznych. Nawigację po aplikacji niezmiernie ułatwia środkowy czterokierunkowy przycisk. W dolnej części ekranu widzimy informację o aktualnej rozdzielczości robionych zdjęć oraz o tym, ile jeszcze możemy ich zrobić. W lewym górnym rogu znajduje się ikona ustawionego trybu pracy. Na prawej krawędzi wyświetlacza, pełniącego teraz rolę wizjera, umieszczono kilka niewielkich ikon przenoszących nas w skrótowy sposób do konkretnych opcji. Przełącznik trybu pracy, aparat kamera, skrót do ustawień oferujących liczne tryby sceny. Możemy tutaj poszaleć między takimi opcjami jak tryb automatyczny, tryb portretowy, tryb nocny. Ikona trybu panoramicznego, pozwalająca stworzyć niezwykle szerokokątną panoramę. Ikona przenosząca nas do ustawień związanych z tak zwaną lampą błyskową, za którą w tym modelu, przypomnijmy, służy dioda L E D. Dostępne opcje to pełny automatyzm, włączenie doświetlenia na stałe, wyłączenie i, co ciekawe w tej klasie, redukcja efektu czerwonych oczu. Zwłaszcza to ostatnie ustawienie może w wyraźny sposób wpłynąć na odbiór pewnych znienacka robionych fotografii, na przykład na bankiecie kończącym niekoniecznie biznesowe spotkanie. Kolejna ikona to skrót do samowyzwalacza, gdzie możemy ustawić nawet dwudziestosekundowe opóźnienie. Następna pozycja to ikona trybu sekwencji, gdzie możemy wybierać między zdjęciem pojedynczym, serią sześciu zdjęć pod rząd, a nawet zdjęciami robionymi co pewien okres czasu, począwszy od fotki przechwytywanej co dziesięć sekund, kończąc na odstępie trzydziestominutowym. Ostatnia ikona tego podręcznego menu to odsyłacz do systemowej galerii zdjęć. Przyjrzyjmy się głębiej ukrytym, bardziej zaawansowanym ustawieniom. Ciekawsze, dostępne tu opcje to określenie wielkości naszego zdjęcia. Mamy tu niewielki wybór: trzy megapiksele, dwa oraz wielkość idealna do M M S-ów zero przecinek trzy megapiksela. Możliwość zdecydowania, czy zdjęcia mają być geotagowane, czyli czy mają zawierać informacje o miejscu wykonania fotki. Wymaga to skorzystania z wbudowanego odbiornika G P S. Opcja określająca, czy ma być prezentowany podgląd aktualnie zrobionej fotografii. Możliwość włączenia i wyłączenia cyfrowego zbliżenia. Podmenu zawierające do wyboru cztery warianty dźwięku migawki. Niestety dla lubiących robić zdjęcia z ukrycia nie ma możliwości całkowitej rezygnacji z sygnału. Paru słów wymaga również tryb wideo. W trybie tym, poza oczywistymi informacjami o czasie możliwych do wykonania nagrań, także widzimy kilka małych znaczników. I tak poczynając od góry są to przełącznik do trybu zdjęciowego, Opisywany już wcześniej przełącznik trybu panoramicznego, oczywiście ograniczony tylko do możliwości robienia zdjęć, włącznik diody L E D, podmenu balansu bieli, podmenu, w którym wybierzemy efekty kolorystyczne nagrania. Wybierając teraz przycisk Opcje, możemy przyjrzeć się niektórym dodatkowym ustawieniom związanym z trybem wideo. Możemy wybrać pomiędzy trzema stopniami jakości nagrania. Ostatnie, o najgorszej jakości, zapisuje materiał w formie trzy G P. Podobnie jak w trybie foto możemy dołączyć do pliku informacji o geolokalizacji. Możemy zdecydować, czy nagraniu ma towarzyszyć dźwięk. Opcja idealna dla miłośników kina niemego. W paru słowach podsumowania należy bez wątpienia zauważyć, że z racji bardzo średnich parametrów sprzętowych przechwytywany materiał właściwie niezależnie od zastanego światła charakteryzuje się sporym zaszumieniem i zarzut ten dotyczy zarówno zdjęć, jak i sekwencji wideo rejestrowanych w rozdzielczości sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt pikseli. Co więcej, zaledwie przy piętnastu klatkach na sekundę, a to z kolei nie zapewnia płynnego ruchu przy odtwarzaniu nagrania.